Drzwi zamontowane między pomieszczeniami, w których występuje różnica temperatur, zawsze mogą się wygiąć. I nie ma tutaj reguły, czy masz drzwi na plastrze miodu, na płycie wiórowej, czy są to drzwi ramiakowe, czy płytowe. Zawsze istnieje takie ryzyko. Więc jeżeli chcecie uniknąć tego typu wygięcia i macie takie pomieszczenia, na przykład przejście z garażu do domu, przejście z kotłowni do domu, to najlepiej zdecydować się na drzwi stalowe, aluminiowe albo PCV lub ostatecznie drzwi wewnątrzklatkowe, takie wejściowe do mieszkań.